Serdecznie. Dziękuję bardzo panu, pa, panu dyrektorowi. A teraz właśnie porozmawiamy o udziale Fundacji Poza Horyzonty, Fundacja Jaśka Meli w dwudziestym trzecim Biegu Niepodległości. Jaś, witam Cię bardzo serdecznie jeszcze raz. Powiedz, dlaczego właśnie Bieg Niepodległości, jak fundacja Twoja, którą założyłeś, Poza Horyzonty, będzie wspierać i angażować się właśnie w dwudziesty trzeci Bieg Niepodległości.
Drodzy Państwo, ja się bardzo cieszę, że oprócz tego, że będę mógł być trochę twarzą biegu, trochę może nogami biegu, bo, bo też postaram się, znaczy pobiegnę, zobaczymy, zobaczymy jak to przebiegnięcie mi pójdzie, ponieważ muszę przyznać, że nie jestem jakimś wielkim fanem biegania, ale czasem warto jest w życiu robić coś, żeby sobie pokazać, że wszystko da się zrobić. Ja od, od kilku lat, właściwie od dziewięciu lat jestem osobą niepełnosprawną. Także też staram się trochę patrzeć na życie pod innym kątem. Bardzo mnie cieszy to, że w biegu będą mogły wziąć udział właśnie przeróżne osoby, osoby nie tylko zdrowe i sprawne, ale także te sprawne nieco mniej, osoby na wózkach. Każdy, kto jakoś będzie bał się trochę przebiegnięcia dystansu dziesięciu kilometrów, bo w końcu jest to rzeczywiście kawałek drogi. Myślę, że z godzinę, półtorej czasu potrzeba, żeby, żeby taki dystans przebiec. Każdy będzie mógł spróbować swoich sił, chociażby idąc właśnie systemem tym Nordic Walking. Ja się bardzo cieszę, że oprócz podkreślenia oczywiście niesamowitej rocznicy, czegoś niezwykłego, czegoś bardzo ważnego dla, dla każdego Polaka, oprócz pomagania takiego bardzo, bardzo symbolicznego, każdy człowiek biorący udział w, w biegu będzie mógł pomóc także bardzo, bardzo konkretnie, dlatego że razem z firmą Amway Polska i z naszą fundacją Poza Horyzonty będziemy starać się, właściwie będziemy pomagać podopiecznym naszej fundacji. Otóż z każdej osoby zapisanej, w, zapisanej do biegu Niepodległości dwa złote będą, dwa złote z Sowego będą przeznaczane na naszych podopiecznych, a konkretnie na protezy tychże, dla, dla tychże osób. Dla mnie to jest niesamowite, niesamowicie ważne, dlatego że spotkamy się już za, już za nawet nie wiem, który jest dzisiaj dzień miesiąca, powiedzmy, że za miesiąc niecały, dwudziesty siódmy. Spotkamy się za, nie, za niecały miesiąc, biegnąc. Mam nadzieję, że większość z Państwa tutaj obecnych potem zobaczymy na, na starcie, ale nie na mecie. Ale ja chciałem powiedzieć o bardzo wielu osobach, których z nami nie będzie. O osobach, które być może też chciałyby pobiec, być może chciałyby wyjść z domu, a być może nie mogą. Właśnie ze względu na to, że nie mają tego szczęścia, ze względu na to, że los je, los je trudniej doświadczył. Ja sam byłem taką osobą, ale przez to, że w swoim życiu spotkałem masę niesamowitych ludzi, tak jak Marek Kamiński, jak Anna Dymna, ale też takich ludzi, których nazwiska tutaj mówione publiczne niewiele dla Państwa by znaczyły, a dla mnie są taką siłą życiową. Dzięki tym ludziom uwierzyłem w to, że rzeczywiście nie ma rzeczy niemożliwych. I to słowo wolność dla mnie jest takie wielo, naprawdę, naprawdę wielowymiarowe. Dla mnie wolnością przede wszystkim jest możliwość walki o swoje marzenia. Bycia, bycia kimś dla, dla siebie samego.
Ja się przekonałem o tym, że właściwie każdą trudność można pokonać, każdy dystans można przebiec. To nie ma właściwie znaczenia, jaki, ile jest tych kilometrów przed nami. Nie ma znaczenia, że to tak kolokwialnie ujmę, to ile mamy rąk czy nóg. Bo to nie to decyduje o naszej sile, tylko to, co mamy tutaj w głowie. I myślę, że właśnie przy tym biegu będziemy, będziemy wspólnie to, e, wspólnie to pokazywać. Ja miałem okazję e, jakiś czas temu przebiec maraton w Nowym Jorku, co dla mnie było ogromnym wysiłkiem, dlatego że tak jak powiedziałem, ja nie jestem biegaczem, a mówię też wprost, po prostu nie lubię biegać. Ale postanowiłem, że właśnie dam z siebie wszystko, spróbuję zobaczyć, czy to jest możliwe. I do końca wydawało mi się, że nie, do końca wydawało mi się, że tylko zacznę ten bieg, ale potem widząc tą energię tych ludzi, dla których to rzeczywiście ma większe znaczenie niż, niż to, że nóżkami sobie przebiegamy kilometr za kilometrem, ale to, że razem się zmagamy właśnie w drodze do, do jakiegoś celu, to ma ogromną wartość. Dlatego ja już z tego miejsca, już dzisiaj wszystkim Państwu bardzo dziękuję za, za pomoc, za wsparcie, bo są ludzie, którzy dzięki Państwu, dzięki każdemu, kto weźmie udział w tym biegu, być może za jakiś czas stanie na swoje nogi, być może pobiegnie w biegu, być może pobiegnie gdzieś indziej, ale będzie mogło po prostu walczyć o swoje życie i tą wolność, o której tutaj mówimy, trochę symbolicznie, pożyć w swoim życiu bardzo konkretnie. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Jasiek Mela, dziękujemy. Ambasador dwudziestego trzeciego Biegu Niepodległości.